Takie ćwiczenia są po to, żeby młodzież w takich warunkach symulowanych, nieco trudniejszych, bo nocnych, mogła poćwiczyć, sprawdzić swoje umiejętności i wiedzę. Co w tym roku będą mogli dokładniej sprawdzić, dlatego że był i element praktyczny w dwóch scenkach i element teoretyczny. W tym roku zrobiliśmy dyskotekę, na której wywiązała się kłótnia, bójka między uczestnikami dyskoteki. No i trzeba było poprosić policję o pomoc, żeby opanować agresorów. W tym roku studenci spisali się dosyć dobrze. Aczkolwiek każdy z sędziów na podsumowaniu będzie przedstawił, opowiadał założenia swojego zadania i to, co było pacjentowi. I wtedy procentowo przedstawimy studentom ich zdobyte punkty.